Witam Cię serdecznie po raz kolejny w mojej pracowni. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak przy pomocy prostych i tanich narzędzi, które tak naprawdę możesz już mieć w domu, jesteś w stanie wykonać swój pierwszy w pełni funkcjonalny nóż. Będziemy pracować na bardzo prostych materiałach. Wszystkie z nich jesteście w stanie kupić na Allegro, linki w opisie. Ale nie przedłużając, zabieramy się do roboty. Na pierwszy nóż proponuję stal osiemdziesiąt C R V dwa. Stal, która dużo wybacza i bardzo łatwo się na niej pracuje. Jeżeli chodzi o wzór, trzymajmy się prostego wzoru, nie przesadzajmy z kształtem, szczególnie jeżeli to jest Wasz pierwszy nóż. Pamiętajmy bezpieczeństwo przede wszystkim. Fartuch, okulary i ochrona słuchu. Do wycięcia kształtu użyjemy sobie prostej szlifierki kątowej. Nóż mocujemy sobie na stole i wycinamy sobie wzdłuż linii. Staramy się raczej prowadzić szlifierkę dosyć blisko linii, żeby zaoszczędzić sobie czasu przy późniejszej obróbce. Pamiętajmy, że im więcej czasu spędzimy nad wycinaniem, nad dokładnym wycięciem kształtu, tym mniej będziemy musieli później poprawiać pilnikami. Jeśli kształt mam wycięty, przejdziemy sobie teraz do wyrównywania krawędzi. Tarczą szlifierską przejeżdżamy sobie po całym grzbiecie, po tylnej części rękojeści i po ostrzu. Pamiętajmy, że w tym momencie nadajemy już ostateczny kształt noża. Po szlifierce przechodzimy sobie teraz do ręcznego wyrównywania dalej krawędzi. Do tego użyjemy sobie prostego pilnika. Staramy się usunąć wszystkie rysy po szlifierce kątowej i zastąpić je rysami po pilniku. Przy trudno dostępnych miejscach, szczególnie pod podcięciem pod palce, przejdziemy sobie teraz do okrągłego pilnika i zrobimy ładny łuk.
Po pilniku przejdziemy sobie do papieru ściernego, gdzie już końcowo wyrównamy sobie wszystkie krawędzie. Specjalnie poruszam się pod skosem, tak żeby zniwelować wszystkie rysy po pilniku. Objeżdżamy sobie cały nóż. Przy podcięciu pokażę Wam trzy metody, jak najszybciej to zrobić. I tutaj kształt już mamy gotowy. Przejdziemy sobie teraz do wiercenia otworów pod piny, które będą utrzymywać rękojeść. Zaznaczamy sobie środek rękojeści. Teraz miejsca, w których będą piny. Wybijakiem zaznaczamy. Warto dodać kilka otworów, które nam troszeczkę odciążą rękojeść. I wiercimy. Tutaj użyłem wiertła cztery milimetry. Jak widzicie, prostą wiertarką też się da to zrobić. Nie musi być to stołowa. Otwory odciążające robimy sobie większym wiertłem, w tym wypadku jest to osiem milimetrów. I po wierceniu wszystkie otwory po każdej stronie sobie fazujemy. Największym wiertłem w tym wypadku jest to dziesięć milimetrów. I przyszedł czas na krawędź tnącą. Najbardziej monotonny i żmudny etap, ale niestety musimy przez niego przejść. Zaznaczamy sobie środek ostrza, wysokość szlifu i przechodzimy do pracy. Do nakładania szlifu wykorzystujemy sobie ręcznego jiga. Metoda zrobienia jest bardzo prosta, wystarczy kilka desek, śruba z oczkiem, pręt i pilnik. W opisie macie link, jak dokładnie to wykonać. Metoda pracy jest bardzo prosta. Zaczynamy sobie od największego kąta, szlifujemy, aż dojdziemy do środka ostrza. Później markerem malujemy sobie oszlifowany kawałek, obniżamy śrubę mocującą i szlifujemy dalej. Proces powtarzamy ten tak długo, aż dojdziemy sobie do wcześniej wyznaczonej wysokości szlifu.
Praca ta może zająć nawet kilka godzin, tak więc radzę uzbroić się w cierpliwość i po prostu przejść do przodu. I znowu obniżamy śrubę mocującą, malujemy ostrze i szlifujemy dalej, aż dojdziemy sobie do linii wysokości szlifu. Jeśli szlif mamy skończony, to samo powtarzamy po drugiej stronie. Nie będę Wam tego pokazywać, bo byście się zanudzili. Przyszła pora na wyjście szlifu. Małym okrągłym pilnikiem wyrównujemy sobie, tak żeby było ładne, symetryczne. Przechodzimy sobie do satyny ręcznej, tak żeby po hartowaniu nie mieć tyle pracy. Szczególnie polecam skupić się na wyjściu szlifu. Teraz zrobimy sobie mały, małego choila. Choil, czyli takie małe wgłębienie na początku wyjściu szlifu, tak żeby ułatwić Wam ostrzenie. I przed nami najważniejszy, zarazem najtrudniejszy etap w produkcji noża, czyli hartowanie. Ja do hartowania tutaj użyłem dwóch palników. Równomiernie staram się rozgrzać całe ostrze. Nie skupiam się aż tak bardzo na tangu, bo nie zależy nam aż tak na twardości tangu, jak na twardości ostrza. Jeżeli boicie się sami zahartować, polecam też wysłanie do jakiegoś knifemakera, który usługowo hartuje noże. Jak widzicie, przejeżdżam sobie palnikiem przez całe ostrze, równomiernie nagrzewając. Staram się uzyskać wiśniowy kolor. Jeśli mamy, zanurzamy w oleju. Na co dzień używam specjalnego oleju do hartowania, ale na potrzeby filmu wykorzystałem prosty olej rzepakowy. Po hartowaniu można sprawdzić twardość ostrza przez przejechanie pilnikiem i ten sam pilnik, który wcześniej tworzył nam krawędź tnącą, teraz ślizga się po ostrzu. Jak wiemy, hartowanie utwardza nam nóż, ale jednocześnie sprawia, że jest on kruchy. Dlatego po hartowaniu wrzucamy nóż do piekarnika do temperatury dwustu stopni na dwie godziny i ten proces nazywamy odpuszczaniem. I przechodzimy sobie do wykończenia ostrza. Użyjemy sobie kolejno papierków P sto dwadzieścia, P trzysta dwadzieścia i P sześćset na wykończenie. Papierkiem P sześćset wykorzystujemy tylko ruchy w jedną stronę, aby rysy były jednolite i tworzyły ładną strukturę. I mamy efekt końcowy. Przejdziemy sobie do rękojeści. Tutaj użyłem bloczków oliwki. Na płaskiej powierzchni wyrównujemy sobie tak, żeby okładki nam się ładnie zlepiły.
Sprawdzamy, czy nie ma przestrzeni między okładkami. Jak widzimy światło, poprawiamy. I teraz tym samym wiertłem, czwóreczką, wiercimy sobie otwory pod piny. Staramy się wiertarkę trzymać dosyć prostopadle. Proponuję, aby po wywierceniu otworów spróbować złożyć nóż w jedną całość. Odrysujemy sobie kształt rękojeści i przejdziemy sobie do wycinania. Tak samo staramy się dojechać jak najbliżej linii. Nie musi być to idealnie na linii. Możemy sobie zostawić troszeczkę miejsca. Wyrównamy sobie czoło okładek, tak żeby było ładne, zaokrąglone. Troszeczkę je wyczyścimy i nadamy kształt. Staramy się nadać ten kształt symetrycznie. Później czyścimy sobie papierkami ściernymi. Tak samo kolejno P sto dwadzieścia, P trzysta dwadzieścia i P sześćset. I przechodzimy sobie do klejenia okładek. Oczywiście zapomniałem sobie owinąć taśmą klejącą ostrza, tak żeby go nie pobrudzić. Do klejenia wykorzystałem sobie klej dwuskładnikowy, który możecie kupić w każdej Castoramie. Klejem dokładnie smarujemy każdą część rękojeści, składamy w całość, później ściskamy ściskami, a nadmiar kleju, który wypłynie, szczególnie przy czołach okładek, staramy się usunąć wacikami bądź potyczkami do uszu. Jeżeli klej już wysechł, możemy sobie przejść do obrabiania rękojeści. Pierw zaczynamy sobie grzbiet, dół rękojeści i dupkę rękojeści. Później ją sobie troszeczkę przyczyścimy papierkiem ściernym. I teraz musimy wymyślić kształt rękojeści, jaki chcemy mieć. Na sam początek polecałbym dość prosty, czyli tak, żeby rękojeść była węższa na przodzie i na tyle troszkę szersza. Szlifierką kątową, tym razem z nasadką z papierem ściernym, tworzymy sobie wstępny kształt. Później pilnikiem do drewna zaokrąglamy sobie krawędzie.
Jeżeli krawędzie mamy gotowe, przechodzimy sobie do papieru ściernego. Na papierku ściernym staramy się, żeby kanty nie były aż tak ostre, a rękojeść miała zaoblony kształt. Przechodzimy sobie kolejno przez papierki P sto dwadzieścia, P trzysta dwadzieścia i na wykończenie P sześćset. Postanowiłem nożykowi nadać troszkę charakteru i dosłownie go trochę schrzanić. Proces polega na tym, że nakładamy sobie na ostrze chrzan, zostawiamy go na około pięć do dziesięciu minut, ścieramy, powtarzamy proces kilkukrotnie do zadowolenia i oto efekt. Przyszedł czas na olejowanie, impregnację drewna i ostrzenie. Do ostrzenia możecie użyć prostych kamieni. Ja aktualnie takich nie mam, więc użyłem swojej ostrzałki. Mały test ostrości i prezentacja. I jak widzicie, niewiele potrzeba, żeby zrobić swój pierwszy nóż. Jedyne, czego potrzebujecie, to troszkę czasu, troszkę cierpliwości i kilka narzędzi. Jeżeli dzięki temu filmikowi postanowiłeś zrobić swój pierwszy nóż, wrzuć zdjęcie na social media i oznacz mnie pod nim. Jeżeli filmik Ci się podobał, polecam zobaczyć też inne moje filmiki. O, na przykład ten. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.